W Parku Stary Ogród, a właściwie na pograniczu Starego Parku, historycznego Parku Stary Ogród, a tutaj dalej Parku Marszałka Rokossowskiego, który został po czterdziestym piątym założony akurat w tym miejscu i obejmował tereny, które znajdowały się poza historycznym parkiem Stary Ogród. Ale obecnie Park Stary Ogród i nawet ta część późniejsza, dużo, sto lat młodsza, generalnie znalazła się razem z tą częścią historyczną, ale nie w pełni, w całości, bo część zabudowano, znalazła się w rejestrze zabytków, także jesteśmy w parku, który znajduje się w rejestrze zabytków. Notabene Stary Ogród to był jeden z najstarszych społecz-, publicznych ogrodów w Polsce. To też o tym trzeba pamiętać. Chociaż niewiele z niego powstało, nawet układ yy, alejek się nie zachował, a szkoda generalnie. No ale na sam początek wracając, kwitną kasztanowce, ale nie wszystkie, dlatego że tu przed nami ten placyk, który tam jest yy, z tamaryszkiem, z tymi już właściwie drzewami, bo to już dziesięć lat minęło i te sadzonki zamieniły się w małe, w małe drzewka. Zamyka tak optycznie cały ten układ, zamyka mm, dwa, dwie kępy, dwie kępy kasztanowca drobnokwiatowego. On zacz, będzie kwitnął w sierpniu, będzie miał bardzo podobne kwiaty do, no jak to kasztanowiec, do kasztanowców, a na razie wygląda tak. Tutaj irga wielokwiatowa, natomiast od strony ulicy Limanowskiego tutaj zastosowaliśmy, tak, bo poprawialiśmy ten projekt, e, miał być tutaj wał taki dźwiękochłonny, zielony z Hedera Helix, czyli z bluszczem. No, nie przeszło, nie przeszedł ten pomysł, dlatego też no, zostały tutaj właściwie dwa rzędy, dwa rzędy, dwa, dwa rzędy, dwa rzędy krzewów. To jakaś mała sprzeczka pomiędzy starszym państwem. Poczekam, aż przejadą. A, dobrze. No i właściwie skończyło się tylko i wyłącznie. Żałuję, dlatego że ulica Limanowskiego w Radomiu jest to bardzo w tej chwili ruchliwa ulica i przydałaby się tutaj taka e, odrobina ciszy e, w jakiś sposób. O, piskle. Jak zwykle młode piskle kwiczoła. W tej chwili chyba najczęściej padają ofiarami tutaj ptaków drapieżnych, jakimi są sroki i sójki w tym parku. E, kwestia jest tak, no wykaszanie, wykaszanie idzie całą, całą, całą parą, ale jak widać tam nie wszędzie, tamaryszek ładnie kwitnie. Prawdę mówiąc, żałuję, że nie dobraliśmy lepszych kolorów tych róży, które tutaj są na tym e, różaneczniku. Można by być bardziej jaskrawne, bardziej kontrastowe i wtedy by to wszystko e, zadziałało tak jak trzeba.
Wypadły tam dwa drzewa. Szkoda. No i cypryśnik błotny. Szkoda, że po prostu nie są e, z żelazną konsekwencją te nasadzenia, które wypadną, ale wypadną nie z powodów tego, że no, nie znoszą tutejszego siedliska, a z innych przyczyn, na przykład no, dewastacji, tak jak tutaj metaksekwoje bardzo fajnie rosną, tylko część z nich została zastąpiona daglezjami, nie wiadomo po jaką cholerę, bo zostały wyłamane przez, przez, przez no, wandali, co tu dużo mówić. No ale to takie rzeczy się zdarzają, powinniśmy o tym wiedzieć i dobrze by było akurat tutaj konsekwentnie trzymać się tego, co było w założeniach, czyli tą aleję topolową, która tutaj była z, złożona z topoli hybryd, one szybko wtedy rosły. To i dlatego została tu zasadzona bardzo szybko, tutaj stała się dominującym elementem krajobrazu. Myślę, że za dwadzieścia trzydzieści lat tak się stanie z metasekwojami. Tutaj z tej starej mm, były też takie odstępstwa, oprócz topól były klony srebrzyste i tutaj je widzicie, te dwa klony srebrzyste, one zostały. I tu, gdzie były topole, posadzono metasekwoje. Jeśli te klony wypadną, to należałoby je obsadzić. Natomiast tu mamy działkę, która nie należy do parku, tylko do Wód Polskich, a może wodociągów. E, tamten obszar, który widzicie przed nami, na przodzie jest brzoza, a dalej są pochylone. To jest dzika część ogrodu, która wcześniej została specjalnie przeznaczona na to, żeby ona dziko zarastała. No i przez pierwsze dwa lata z tą ideą próbowano walczyć, to znaczy tutaj wchodziły tabuny osób, które pielęgnowały ten teren, ale na szczęście zrezygnowano z tego, więc tam to sobie swobodnie zarasta. Natomiast tutaj, no tutaj by się przydało troszkę tą dwójkę jednak włączyć, no i pomyśleć o troszkę o upiększeniu tego terenu. Zresztą tutaj widać te wszystkie kamie-, ka-, ka-, kamienie. To są pozostałości po tym, co robił tutaj magistrat w latach sto lat temu. Pewnie w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim to on pro-, wpadł na pomysł realizacji tego pomysłu, czyli skanalizowania rzeki Mlecznej, która płynęła tam pod tym płotem, który widzicie. Tam płynęła rzeka Mleczna, a tam, gdzie teraz jest ulica Limanowskiego, płynął sobie potok, który teraz nazywamy potokiem południowym, a wcześniej pewnie to była tutaj Mleczna, e, Radomka, a tam po prostu płynęła rzeka Mleczna.
Ale to ta sprawa no, do tej pory przez historyków radomskich jest skrzętnie pomijana. Nikt chyba nad tym nie, z, nie przysiadł fałdów, nie przeanalizował materiałów kartograficznych, materiałów y, pisanych, no i stąd w takim tkwimy zawieszeniu i ciągle jest ta rzeka Mleczna, rzeka Mleczna, rzeka Mleczna. <clears throat> No teraz to już jest rzeka Mleczna. Kolejne pokolenia mają też prawo do tego, żeby nazywać swoje takie jakby charakterystyczne elementy swojego środowiska, w którym żyją, po własnemu. Jest to potrzebne do identyfikacji siebie z jakimś obszarem, z terenem. No i tyle. No tu dalsza część, zaganiacz się odzywa jeden. Tutaj zawsze tutaj było dwa zaganiacze w całym parku. Tam przed nami w głębi miała się pojawić łąka kwietna, do tej pory jej nie ma, szkoda, żałuję. Ale taka z prawdziwego zdarzenia, a nie taka sztuczna, jak była realizowana w ramach budżetu obywatelskiego w zeszłym roku w Radomiu. Zresztą ciekawy jestem w tym roku, chyba pojadę i sprawdzę, jak po roku się mają te łąki kwietne, które w zeszłym roku były zakładane.